Witajcie w kolejnym odcinku Pottermore kropka p l. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł o kolejnej szkole magii. Autorką tekstu jest J K Rowling. Zapraszamy! Durmstrang miał kiedyś najmroczniejszą reputację spośród wszystkich jedenastu szkół magii, choć nigdy w pełni na nią nie zasłużył. Prawdą jest, że Durmstrang, który wydał naprawdę wiele wspaniałych czarownic i czarodziejów, dwukrotnie w swojej historii upadł pod rządami czarodziejów o wątpliwej lojalności lub nikczemnych zamiarach i że jeden z jego byłych uczniów jest okryty złą sławą. Pierwszy z tych nikczemnych mężczyzn, Harfang Munter, przejął szkołę wkrótce po tajemniczej śmierci jej założycielki, wielkiej bułgarskiej czarownicy Neridy Vulchanowej. Munter wyrobił reputację Durmstrangu jako szkoły pojedynków i wszystkich form magii wojennej, które do dziś stanowią imponującą część programu nauczania. Drugi mroczny okres w historii Durmstrangu nastał wraz z objęciem posady dyrektora przez Igora Karkarowa, byłego śmierciożercę, który uciekł ze swojego stanowiska po powrocie Lorda Voldemorta, obawiając się jego zemsty. Karkarow był egoistą i pozbawionym skrupułów człowiekiem, który popierał politykę zastraszania uczniów, przez co wielu rodziców wypisało swoje dzieci z Durmstrangu na czas, kiedy był za nie odpowiedzialny. Były uczeń, który zrobił więcej niż ktokolwiek inny, żeby zaszkodzić reputacji Durmstrangu, to Gellert Grindelwald, jeden z najbardziej niebezpiecznych czarodziejów dwudziestego wieku. Jednak w ostatnich latach Durmstrang przeszedł coś w rodzaju odrodzenia i wydał tak sławne osoby jak międzynarodowa gwiazda Quidditcha Wiktor Krum. Chociaż podejrzewa się, że Durmstrang znajduje się na dalekiej północy Europy, jest on jedną z najbardziej tajemniczych szkół pod względem swojej lokalizacji i nikt nie jest tego całkowicie pewien. Odwiedzający, którzy muszą poddać się modyfikacji pamięci, aby ich wiedza o tym, jak tam dotarli, została wymazana, mówią o ogromnych, rozległych terenach z wieloma oszałamiającymi widokami, a zwłaszcza o wielkim, ciemnym widmowym statku, który jest zacumowany na górskim jeziorze za szkołą i z którego uczniowie zwykle latem skaczą do owego jeziora.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.